Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Ciasny, ale niezawodny Toyota Avensis z lat 2003 do 2008 to samochód, który wymaga od czasu do czasu pomocy z serwisem. Jednym z częściej wymienianych elementów są amortyzatory. Jak zauważyłeś, samochód nieco kładzie się w bok, nie daje się spokojnie prowadzić albo po wyjeździe z bruku nie przestaje drgać? To sygnały, że amortyzatory tracą sprawność. Wymiana to proces prosty, ale wymagający cierpliwości. Zacznij od sprawdzenia, czy masz pod ręką podnośnik hydrauliczny, stojaki podnośniki, wkrętak, klucz dynamometryczny, rękawiczki i okulary ochronne. Podnieś pojazd, ustaw go na stabilne stojaki, zdjęj koło i odblokuj tylne amortyzatory. Ważne, zawsze zacznij od lewej strony, to zasada, która uchroni Cię przed pomyłkami. Odkręć nakrętki, wyjmij stary amortyzator i zamień go na nowy, dbając o to, by wszystko zapadło się w odpowiednie miejsca. Po złożeniu, sprawdź, czy wszystko jest mocne i nie ma luzów. Jeśli nie jesteś pewny, zrób test jazdy, powinien być gładki jak lustrzana powierzchnia. Co do zakupu, polecam sprawdzić numery części w manuale. Amortyzatory do Avensisa 2003 do 2008 są dostępne w wielu sklepach. Warto porównać oferty, bo różnice cen mogą być znaczące. Pamiętaj, że oryginalne części to najlepszy wybór, ale i dobre imitacje z marką mogą sprostać. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.